W poprzednim odcinku mówiliśmy o zmysłach. O tym, jak sauna fińska angażuje ciało poprzez wzrok, dotyk, zapach, dźwięk i smak. Ale dzisiaj pójdziemy jeszcze głębiej, bo nawet najlepiej zaprojektowana sauna nie zadziała naprawdę głęboko, jeśli zabraknie dwóch rzeczy: obecności i kontrastu. To są dwa pojęcia, które w fińskiej kulturze sauny pojawiają się naturalnie, nawet jeśli nikt nie nazywa ich wprost. Zacznijmy od obecności. Dziś to słowo pojawia się wszędzie. W książkach, w podcastach, w aplikacjach. A tymczasem Finowie praktykowali obecność w saunie na długo, zanim ktokolwiek nazwał to mindfulness. Sauna zmusza do bycia tu i teraz, bo w wysokiej temperaturze nie da się być myślami gdzieś indziej. Ciało natychmiast ściąga uwagę do siebie. Czujesz oddech, czujesz ciepło, czujesz napięcie lub rozluźnienie. I nagle myśli przestają pędzić. W fińskiej saunie naturalnie nie ma rozpraszaczy. Nie ma telefonu, nie ma zegarka, nie ma listy zadań. Jest tylko ciało, oddech i ciepło. To właśnie dlatego sauna działa często lepiej niż jakakolwiek technika relaksacyjna. Drugim kluczowym elementem jest kontrast. I tutaj Finowie są bezkompromisowi. Ciepło samo w sobie nie byłoby tak potężne, gdyby nie było po nim chłodu. Gorąca sauna, a potem zimna woda, śnieg, jezioro lub po prostu chłodne powietrze. To właśnie ten moment sprawia, że ciało naprawdę się budzi. Kontrast to informacja dla organizmu. To sygnał. Jestem żywy. Układ nerwowy dostaje jasny bodziec i zaczyna się regulować. Połączenie ciepła i zimna nie jest ekstremum, jest równowagą.
Kontrast w saunie fińskiej to nie tylko temperatura, to także wysiłek i odpoczynek, cisza i dźwięk, samotność i bycie razem, wnętrze i natura. Bardzo ważna jest przestrzeń pomiędzy, między wejściem do sauny a wejściem do wody, między jednym a drugim seansem. To właśnie tam zachodzi integracja doświadczenia. Obecność i kontrast nie działają w pośpiechu. Jeśli sauna jest tylko kolejnym punktem dnia, to traci swój sens. Fińskie saunowanie ma swoje tempo i jest to tempo ciała, a nie zegarka. Czasem sauna jest miejscem ciszy, a czasem miejscem rozmów. Jedno i drugie jest w porządku. Ważne, żeby niczego nie wymuszać. Najczęstszy błąd? Brak pauzy. Wchodzimy, wychodzimy, polewamy, schładzamy i od razu kolejny seans. Tymczasem ciało potrzebuje chwili, aby pobyć. To połączenie reguluje Twój układ nerwowy, poprawia odporność na stres, uczy słuchania własnego ciała, przywraca naturalny rytm. Dlatego po dobrej saunie czujemy się po prostu dobrze. Obecność i kontrast to dwa filary, które sprawiają, że sauna fińska jest czymś więcej niż zabiegiem. To praktyka równowagi. Jeśli chcesz nauczyć się z niej korzystać świadomie, wszystkie te tematy rozwijam szeroko w mojej książce, którą mam tutaj ze sobą, Twoja wspaniała sauna fińska. Link w opisie. Na koniec proszę Cię o subskrypcję, kliknięcie dzwoneczka, łapkę w górę i napisanie w komentarzu. Co dla Ciebie w saunie jest ważniejsze? Ciepło czy kontrast?